Witajcie drodzy widzowie, to ja wasz MrUsDragonus, a to jest nasz, yy, nasza prezentacja save'a Pataponów trójki. Tutaj widzicie Corrupted Data jeden, bo bawiłem się z save'em. Nagrywam y, teraz y, komentarz po nagraniu y, programu Audacity. Y, jak słyszycie, jest muzyka fajna, Dota, Basshantera. Tutaj jest to prezentacja save'a w połowie, a w połowie pokonywanie bossa Terraneta z multiplayer. Tutaj proszę pokazuję Tontengę, yy, poziom czterdziesty. Jeśli ktoś nie wierzy, że nie da się nabić, da się, wpiszcie sobie w necie. Oczywiście save ten yy, nie jest całkowicie mój. Yy, niektóre rzeczy sam robiłem na nim, niektóre rzeczy yy, ten, niektóre rzeczy, save yy, nie jest mój, ale save nie jest mój, ale dużo rzeczy w nim ja zrobiłem, więc tak trochę ja zrobiłem w nim, trochę ściągnięty, że ściągnięty z internetu jest, bo ja go ściągnąłem z filmu, ale dużo rzeczy zrobiłem sam. Tutaj proszę bardzo, tutaj porównuję rzeczy, pokazuję wam, jakie to mogą być y, fajne, można znaleźć. No, jak widzicie, bardzo dużo znalazłem rzeczy, które... To znaczy, nie ja znalazłem, tylko dużo rzeczy zostało znalezionych przez tego gościa, które zostały bardzo dobrze przygotowane do walki. Tutaj ja pozdobywałem już trochę własnych chyba rzeczy. Nie, ja później pozdobywałem własne rzeczy. Na początku tutaj zobaczycie rzeczy, które gość zrobił. Więc wiecie, no to to muszę. To muszę się napić. Wziąć. Taki. Dobra, nieważne. E, tutaj mój Pioko Rider. E, Pioko Ridera używam, lecz lubię bardzo Charibasę. Charibasy też będę używał później w dalszych gameplayach. Jest to prezentacja save'a i boss. A ten, yy, dlaczego? Ponieważ mianowicie tym save'em będę nagrywał gameplaye Pataponów trójki, yy, które mam nadzieję, że będą się wam podobać. Yy, ponieważ yy, wiem, że lubicie Patapony trójkę, widząc po wyświetleniach na moim kanale, bo założę się, że już znacie Pataponki z mojego kanału, na przykład prezentacja mrocznego save'a, dziękuję bardzo, tysiąc trzydzieści pięć wyświetleń, coś takiego. Bardzo się cieszę, że jest taki popyt na patapony. W każdej chwili może ktoś obejrzeć sobie, o, zobaczę sobie jakiś save pataponów, proszę bardzo, patrzy, o, ja też chcę zdobyć taką rzecz, no i sobie zdobywa. Chcę wam pokazać po prostu, jaką rzecz można mieć, proszę bardzo, ponabijać i tak dalej. Cieszę się bardzo z tego, że znalazłem taki save. Można się pobawić świetnie, pograć sobie na multi, jeśli ktoś ma, ja oczywiście mam multi, ja mam oryginalne patapony. Yy, proszę bardzo, yy, sutry są, Tutaj proszę, są umiejętności do przypisywania. Tutaj, jak widzicie, mam halabardę i tak i niezrównane drzewo. Gdybym wziął niezrównany W, który robi mi, że zero albo nic, o tutaj, zero albo wszystko, jeden albo wszystko, to byście zobaczyli, że naprawdę te dziewięćdziesiąt dziewięć by się zniszczyło, a ja tam mam, a Patapony mają blokadę, że nie może pokazać się więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a w grze, a w grze na bitwie może się pokazać dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, rozumiecie? Yy, więc gdybym nawet wziął yy, niezrównany W, to to my, moim zdaniem by mi zniszczyło yy, damage, porządnie by mi zniszczyło. Yy, więc tak, tutaj proszę bardzo inne postacie. Naj, najba-, najbardziej mi się podoba ten, ten zielony, Boże, ja go ciągle zapominam jego nazwy. On się przydaje na grupowe, na grupowe starcia, bo on leczy porządnie. Porządnie potrafi leczyć, yy, taki support. Yy, a poza tym yy, Miamsara teraz chcę wyszkolić sobie porządnie. Gdy wyszkolę Miamsara, będę mógł sobie się pobawić yy, na takiej jednej mapce pobranej, w której Miamsar jest bardzo przydatny. Tutaj pokażę, tutaj pokażę bossa, jak pokonuje Terraneta, czy jak on tam miał, ale Terranet jest y, y, z misji do pobrania, którą można pobrać, jeśli, jak się ma patapony, to tę misję można pobrać sobie mm, za darmo, y, jak się ma oryginalne, jak się ma oryginalne patapony. To proszę bardzo, ten tęga tam. Mm, tutaj ten, bardzo jestem dumny z Grimbura. Miałem kiedyś własnego save'a, na którym miałem trzydziesty drugi poziom Grimbura. Koksiłem, koksiłem, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nic nie przebije tej totęgi. Tutaj pokazuję Miamsara, jak chcę go wyszkolić. Tak. Ostatnio y, widzieliście, że były wyniki konkursu, mam nadzieję, że wam się podobał. No, zrobię w ogóle specjala na dwadzieścia subskrypcji. Już niedługo powinien się pokazać. To znaczy pokazać, ja go muszę jeszcze zrobić oczywiście. No bo wiecie. <laughs> O Jezu. Są. Muszę coś sprawdzić teraz na kompie. Kurczę. Tak, tutaj pokazuję tego Ochroka, trzydziesty dziewiąty poziom, genialnego maga. Kochany mag, o tak, uwielbiam go. Będę nim grał, oczywiście, że będę nim grał. On jest genialny. Yy...
Fajna muzyczka w tle leci oczywiście. Co ja miałem sprawdzić? Kurczę, zapomniałem. A, no tak, już wiem, już wiem, już wiem. Ups. Przepraszam, że teraz tak sprawdzam, ale muszę sprawdzić to, bo to jest ważne. Jest, dobra. Nieważne, nieważne, to jest do specjala na trzy tysiące. Ale teraz zbieramy więcej niż cztery, co nie? Trzeba pięć tysięcy nazbierać wyświetleń. No, mam nadzieję, że ta prezentacja save'a pataponków mi przysporzy. Mam nadzieję, że kolejne tysiąc yy, wyświetleń. Przynajmniej może pięćset. Mam nadzieję. Zobaczmy, ile mi się tu na Audacity już wygrywa. sześć minutek. No, już dobrze, idzie, idzie, idzie. No właśnie. Aha. Dobra, teraz mi się teraz włączyła się jedna z moich ulubionych piosenek, Radioactive. Tutaj sobie chciałem pokazać wam, że jak ma się na czterdziestym poziomie przedmiot, to praktycznie jak się coś chce ulepszyć, co jest od trzydziestego już praktycznie yy, staje się yy, przedmiotem arcy. Yy, ale nie chcę zmieniać, bo halabarda to jest moc. Trój jeszcze truciąca. To jest, proszę bardzo, yy, klan yy, mój yy, założony przez Matiego. Yy, tutaj dost-, dostało się kilka kart. O, ja muszę sobie naprawdę pograć sobie. O, proszę, zadzie. Muszę sobie naprawdę pobawić się na multi. Pograć, bo naprawdę już się nie mogę doczekać. O, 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 radioactive. No dobra, co ja mogę wam tu powiedzieć? Mam, mam wykupione e, przedmioty, nagrywki, tutaj ranking. Nawet dobry jestem. E, Echoes, Revolution, I suppose. Dobra, e, Medę, można sobie kupić jakieś te. Teraz planuję e, ponagrywać gameplaye z Pataponów trójki e, i pokazać wam e, grobowiec tolerancji e, i końcówkę, jak wygląda koniec gry. Chcę wam pokazać e, z trzech perspektyw. Chcę wam pokazać taki filmik. I pokażę wam, jak przejść ten w ogóle cały dungeon i tak dalej. To jest dość trudny ten dungeon moim zdaniem. Więc wiecie, to nie jest zbyt łatwe. Powiedział, że jest łatwe. Dobra, i tutaj mam, tutaj to są misje do pobrania. Yy, to są bossy bardzo na wysokim levelu i w ogóle. Misje na wysoki level.
Tutaj wam pokażę na początku Terraneta, yy, a na następnym, a na pierwszym gameplayu pokażę wam yy, kolejnego bossa z misji do pobrania. Yy, tak, yy, pokażę wam kolejnego bossa z misji do pobrania. Do czego, bo mi się chce. A, no właśnie, tutaj ustała muzyka. Dlaczego? Z, yy, stało się tak ze względu na to, że ja sam Maciek przecież ja muszę mieć ciszę, jeśli gra, gramy w Patapony, to ja muszę mieć ciszę przecież. Muszę mieć ciszę, żeby wystukiwać ten rytm, co nie? A jak wystukuje się rytm i słychać muzykę jakąś, no to wiecie, wybijasz się z rytmu i stukasz praktycznie muzykę tak jak ten. To jest proszę Terranet. Jest, giga, jest takie coś jak Gigantus, czy jak on tam miał i... Mm, a to jest tak jakby lepsza wersja Gigantusa, tak jakby. On tutaj naprawdę będzie nie, całą moją załogę kiereszował, poza, jedynie poza Tontengą. Tontenga przeżyje i pokona go. Naprawdę, zobaczcie. On skosi praktycznie e, całą załogę. Już jeden padł, a Tontenga tylko tyle e, ten. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mam odporność na krytyczne obrażenia na nieskończoność. Yy, obrażeń, nie dostaję żadnych obrażeń krytycznych. Jeśli gość wali samymi obrażeniami krytycznymi, to praktycznie nic nie robię. A, dzięki umiejętności Tontengi czy kogoś tam, to za każdy wybity właściwy rytm, za każdy wybity właściwy rytm, Tontenga się leczy i czyli tak jakby praktycznie jest uber hero, jest niezniszczalny, bo ciągle się leczy za prawidłowe wybicie rytmu. Jednocześnie ma za, zawalisty damage oraz dość szybki atak, i jeśli chodzi o atak oczywiście. Macha tym toporkiem, macha tą halabardą tak szybko, że naprawdę. W sumie Gigantus ma toporek. Ten, gi, Boże, Gigantus, Terranet. Terranet zaraz padnie, jak widzicie. O, teraz przyspieszył. Dlaczego przyspieszył? Tak jakby? Dlaczego? Dlatego, że y, bossowie w Pataponach Trójce, jeśli mają minimalną, jeśli mają minimalną ilość życia, to yy, przyspieszają ataki, szarżują nimi cały czas, szarżują tymi atakami jak, yy, jak jakieś powalone, choro, chore na mózg i w ogóle yy, potwory, szarżują cały czas tymi atakami i w ogóle. No właśnie. Hmm, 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 hmm. Dobra, tutaj czekamy, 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 czekamy i bum! Pyoko Rider zginął i tutaj został solo. Solo, Tontenga kontra y, Terranet. Oczywiście już widzicie, że może, możecie zauważyć, że Terranet nie ma szans. Y, y, ten Tontenga niszczy go, zaraz go zabije. Naprawdę to jest walka trochę moim zdaniem nie fair, ponieważ Terranet nie ma szans.
Teranet nie ma szans. Walka dla niego nie fair. Powinienem, powinienem wziąć jakąś trudniejszą walkę, albo przynajmniej cały dungeon pokazać wam. Choć cały dungeon za dużo trwałby, dlatego, no proszę bardzo, diamentowa skrzynka już. Um, y, I ten, słyszałem o takich różowych skrzyniach, coś takiego. Właśnie yy, i będę patrzał, podobno różowe skrzynki na multi wypadają. Yy, są takie różowe skrzynki, one chyba na multi wypadają. Hmm, hmm. Muszę naprawdę zdobyć ja taką i zobaczyć, co w niej siedzi. Może w niej siedzi taki na przykład Cerberker na poziomie trzydziestym. O Boże, normalnie, ale bym się cieszył, gdyby było na trzydziestym poziomie. O, i tutaj proszę bardzo, znowu włączyła się muzyczka. Dlatego, że wygraliśmy. O, taka przyjemna, na, akurat na wygraną. Tu, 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 tu. Taka przyjemna, proszę bardzo. Be happy. Tada! I proszę bardzo, facio. Nie wiem, to proszę bardzo. Skrillex, czy kto to tam. Ole, wskazówka Cherry Basu, możecie sobie przeczytać. Choć ja tam chyba nie przewinę na dół, więc chyba nie całego, no właśnie. Nie ma tego filmiku w H D, z tego co wiem, to ponieważ nie chciałbym się. <laughs> Tak, tutaj zmieniam na Charybasę, ponieważ doszedłem do wniosku, że Charybasa powiększa mu damage na naładowanym ataku. E, więc potrzebuję tego, Charybasy. Tutaj bierzemy, porównujemy. Zaraz i tak zoptymalizuję i zobaczę, co będzie lepsze. No właśnie, ja nienawidzę, moim zdaniem, ja nienawidzę króliczego hełmu Bunnypola, chyba że chodzi o Miamsara. U Miamsara się sprawdza to, ale u niego nie, on musi mieć dużo życia, żeby chociaż troszeczkę przetrwał na tych misjach. Jeśli chce mu nabić level. Chinowi już chyba nabiłem trzydziesty, poza let's playem, let's playem, może gameplayem, prezentacją save, nie wiem jak to nazwać. Unboxing save'a, tak, najlepiej. To, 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 to. Najlepiej, najlepiej unboxing save'a. Czemu nie, co nie? Dobra, tutaj się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegnam was MrusDragonek. Bye bye.